Żeby nas dołączył, bo jest... On potrafi zszokować.
Dobry jest.
Jest szokujący, ale no, Konopski generalnie, biorąc pod uwagę, że Wardęga będzie prowadził Cage i e, konferencję, ciekawie. Chociaż wi- zauważyłem, że Konopski wrzucił jakiś film, gdzie chyba y, zrezygnował z potyczki i batalii, którą ch- miał przeprowadzić z Wardęgą, więc chyba luz.
Tak, tak. Wiecie co? E, Macie Konopskiego, teraz chyba najgorętszym starciem byłaby jego walka ewentualna z Leksiem. Main event gotowy.
No na pewno by oddał, nie?
<laughs> Na pewno. Dobra, panowie, przejdźmy również do konkretów. E, Ile gal nas czeka w roku dwa tysiące dwudziestym drugim i kiedy możemy się ich spodziewać?
E, cztery gale. E, dwudziestego szóstego marca najbliższa gala odbędzie się w Gliwicach, w moich e, rodzinnych stronach. Tak więc zapraszam was do kupowania biletów Ślązoki i również ludzie z całej Polski.
Kolejna gala odbędzie się dwudziestego ósmego maja
Później dwudziestego siódmego sierpnia.
i dwudziestego dziewiątego października.
O lokalizacje będą oczywiście podawane naszymi oficjalnymi drogami komunikacji, tak więc śledźcie po prostu profile Fame na chociażby Instagramie, Facebooku, YouTubie i wszędzie.
Chciałem też zaznaczyć, że jest to konferencja specjalna, stąd też, e, właśnie tak wygląda. Przygotowaliśmy ją, aby otworzyć rok dwa tysiące dwudziesty drugi, pokazać, jakie mamy plany, opowiedzieć o terminach gal, przedstawić wiele ciekawych nazwisk, naprawdę,
Tak, fo- format jest generalnie inny. Yy, jeż- Jeżeli jesteście przygotowani na jakieś dymy, może coś będzie, ale to nie jest taka konferencja jak te, które zawsze robimy. A
które są przed nami, bo jeszcze dwie konferencje przed galą trzynastą.
doku- dokładnie tak, ale polecam wam zostać do końca, bo naprawdę warto.
Są hity, są hity.
Są hity.
Będzie grubo.
No to jest dopiero początek tak naprawdę. Jeszcze mamy parę części, więc będzie fajnie. Finałowy news myślę, że odda najbardziej.
Tak, panowie co, bardzo wam dziękuję. Także słuchajcie, plany na ten rok na pewno macie.